Trisamadas, Tadek Hoppe, Twoja świadomość życia. Dziś porozmawiajmy o świadomości. Poziomy świadomości, część druga. Ostatnio mówiliśmy o tym, jak budzi się nasza duchowa inteligencja i jesteśmy w stanie poszukiwać czegoś więcej niż tylko naszego materialnego ciała. Myślę, że dobrym punktem jest tutaj zastanowienie się nad tym, jak do tego dojść. Zwykle zrozumienie, że nie jest się tym ciałem, zaczyna się od takiej analizy tak naprawdę, czym nie jestem. Chcę na tę analizę poświęcić trochę więcej czasu, tak żeby każdy mógł sobie spokojnie ją przeprowadzić we własnym zaciszu i zobaczyć, że nie jest to wcale takie trudne, kiedy skupi się na tym, co tak naprawdę mnie otacza i jak spojrzeć na tą rzeczywistość. Patrzę w tej chwili na swoją rękę i jeżeli nie zastanawiam się nad tym, to myślałbym, że tak naprawdę to jestem ja, ale skoro spoglądam na nią i widzę jej ruchy, widzę różne jej właściwości, to znaczy, że jestem obserwatorem tej ręki, nie jestem nią w tym sensie. Posiadam ją, jestem właścicielem. Mam wolę, żeby nią w jakiś sposób poruszać, ale nie jestem nią. W identyczny sposób mogę spojrzeć też na swoje nogi. One też nie są mną. Są częścią mojego ciała. Używam ich, oczywiście obserwuję, jak działają. Czasami nawet w taki sposób automatyczny, ale nie mogę powiedzieć, że jestem nogami. Gdy popatrzę na swoją głowę, może trudno jest to zobaczyć tak wprost, bo oczy nie są w stanie tak tego nam umożliwić, ale jest jakieś lustro i patrzę na swoją głowę, też ona ma jakieś cechy, ma jakiś kształt, ma jakieś różne funkcje, ale też nie jestem to ja. Mam te części ciała, używam ich funkcji, żeby to ciało wykorzystywać, ale tak naprawdę nie mogę powiedzieć, że jestem ręką, czy jestem nogą, czy głową, czy nawet tym wszystkim, co mnie otacza w ten sposób fizykalnie. Nie jestem tak naprawdę. Posiadam to, używam tego, ale tym nie jestem.
Myślę, że z częściami ciała jest dużo łatwiej, ale też możemy w podobny sposób zacząć rozpatrywać nasze myśli. Jeżeli ktoś czasem próbował skupić się nad czymś, próbować medytować, to wtedy mógł zauważyć, że myśli są jakby obok tego, co chcemy zrobić. Nasze myśli są jakby kolejnymi częściami ciała i możemy je obserwować. Możemy nawet taki wewnętrzny dialog rozpocząć, nawiązać z tymi naszymi myślami. I wtedy mamy następną taką perspektywę analityczną, że skoro nie jestem myślą, to znaczy, że muszę być czymś innym niż myśl. Jeszcze trudniej jest zauważyć, że również uczucia, które pojawiają się, też nie są mną. Są tylko czymś, co odczuwam. Kiedy jest to złość, to jest to bardzo intensywne uczucie, gniew powoduje, nawet porusza całym tym fizycznym ciałem, ale mimo to, to nie ja jestem złością, ja odczuwam tą złość, obserwuję ją. Tak samo jest z radością, mogę z radości skakać, nie wiem, śmiać się, robić różne dziwne rzeczy nawet. Czasami nad tymi emocjami potrafię panować, czasami one panują jak gdyby <laughs> nade mną, ale nie jestem nimi. One są oderwane ode mnie. Jestem w stanie je postrzegać, odczuwać, używać. Jestem kimś innym niż moje emocje. Te wszystkie takie wewnętrzne obserwacje mogą mi pokazać, że od środka jestem takim obserwatorem wewnętrznym ciała, myśli czy nawet uczuć. I tak naprawdę one odnoszą się w jakiś sposób do mnie, ale nie są mną. Ja jestem jaźnią, która świadomie lub mniej świadomie używa ciała, myśli, uczuć, by funkcjonować w tym materialnym świecie. Ale nie jestem tymi uczuciami, nie jestem tymi myślami, nie jestem tym ciałem. Na tym poziomie świadomości, o którym w tej chwili cały czas mówimy, dostrzegam, że inne żywe istoty, to znaczy ludzie, zwierzęta, rośliny, również są podobnymi do mnie jaźniami, używającymi swoich ciał, myśli i uczuć.
Taką samą analizę, jaką przeprowadziłem z własnym ciałem, mogę do pewnego stopnia przeprowadzić z każdą inną żywą istotą. Czy to będzie pies, czy to będzie inny człowiek. Mogę zauważyć, że posiada on ręce, nogi, głowę. Mogę zauważyć, że w jakiś sposób refleksyjnie postrzega ten świat. Zastanawia się nad czymś, zanim podejmie jakieś decyzje. Czasami one są szybsze, czasami wolniejsze. Mogę też zobaczyć, że w sytuacjach nagłych zarówno ludzie, jak i zwierzęta okazują różne emocje. Czyli ten stan emocjonalny, który pokazują, też wskazuje na tym, że są bardzo podobnymi do mnie istotami. Oczywiście na tym poziomie świadomości dostrzegam to, że są podobne. Widzę, że są ukryte w innych ciałach, ale są takie same jak ja, podobne są do mnie. Oczywiście one mogą się różnić wyglądem, mogą się różnić, nie wiem, kształtem ich ciał, poziomem inteligencji, czy nawet sposobem funkcjonowania, jeżeli spojrzymy na rośliny. Ale w każdym z nich można doszukać się pewnych elementów, które nazwalibyśmy fizycznym ciałem, czy ciałem takim psychicznym lub emocjonalnym. I ostatecznie też każde z nich zachowuje się tak, jakby było oddzielną jednostką, oddzielną jaźnią. Różne gatunki ciał pozwalają jaźniom wykorzystywać ich możliwości. Wiadomo, że są zwierzęta, które dużo lepiej widzą niż ludzie, czy lepiej słyszą niż ludzie. Są takie, które odczuwają dotyk całym swoim ciałem tak naprawdę. Można wszystkie te funkcje, które mają ludzkie ciała, zauważyć w wielu innych żywych istotach, w ich ciałach. I są one na wyższym poziomie, jeżeli chodzi o odczuwanie, zasięg możliwości, siłę, wrażliwość. Nam się marzy latanie, <laughs> ptaki robią to w naturalny sposób.
Uczymy się pływać, dla ryb to jest coś zwykłego, naturalnego. Więc różne gatunki dają tym jaźniom możliwość wykorzystania pewnych możliwych w ogóle do wykonania funkcji. Ale też druga strona to jest, że w różnym stopniu też ograniczają jaźń, ograniczają świadomość tej jaźni. Musimy zauważyć, że rośliny mają bardziej ograniczoną świadomość, jeżeli chodzi, nie wiem, o zdolność poruszania, komunikowania się od zwierząt. Zwierzęta są może bardziej efektywne, jeżeli chodzi o możliwość przemieszczania się i komunikowania, ale jeżeli porównamy ich świadomość z świadomością istot ludzkich, to też widzimy, że jest różnica, jest ogromny przeskok. Jednak jeżeli popatrzymy na to, że różnią się tylko okrywy jaźni, okrywy, czyli ciała, łatwiej nam będzie znaleźć tą możliwość zauważenia, że wszyscy tak naprawdę, którzy żyjemy, jesteśmy tacy sami. Wracając do naszych poziomów świadomości, ten poziom świadomości, o którym w tej chwili mówimy, zakłada, że widzimy, że wszystkie żywe istoty są jednakowe, jeśli chodzi o ich potencjalne możliwości, ale odmienne, jeśli chodzi o ich uwarunkowania materialne, pragnienia czy karmę. Jesteśmy w stanie zauważyć to podobieństwo, odróżnić to, co jest okryciem, ciałem, ciałem materialnym tak naprawdę, a istotą, istotą żywą wewnątrz, jaźnią, która używa tego ciała i w jakiś sposób przy pomocy tego ciała swoją świadomą i nieświadomą działalność pokazuje. Wiedząc to, że wszystkie żywe istoty są takie same, nie oczekujemy oczywiście od tego, że ryby zaczną fruwać, czy psy zaczną mówić ludzkim głosem. Rozumiemy, że istotą życia jest świadoma istota, która jest wewnątrz ciała. I to, co jesteśmy w stanie postrzegać naszym ciałem, czyli inne ciała, traktujemy jako informację o poziomie zaawansowania czy uwarunkowania danej osoby, ale nie mówimy, że jest ona tym ciałem, tylko mówimy, że posiada takie ciało, jest właścicielem takiego ciała, jest operatorem czy obserwatorem funkcji tego ciała.
I wtedy na tym poziomie świadomości szukamy w innych żywych istotach braci, osób, które są takie same jak my, są takimi samymi jak my jaźniami, uwarunkowanymi w tym materialnym świecie, ale akurat w tym momencie ich uwarunkowanie może się różnić od naszego mniej lub bardziej. Jeżeli stajemy się świadomi tego, stajemy się gotowi, żeby o tym pamiętać, to wtedy możemy każdą żywą istotę umieć uszanować. To uszanowanie czy poszanowanie innej istoty wynika z faktu, że rozumiemy jej uwarunkowanie. Wiemy, jak należy opiekować się roślinami, wiemy, jak należy opiekować się zwierzętami, dziećmi, starszymi osobami. Wiemy to i robimy to. Traktujemy te istoty jako ważne, a nasz szacunek, który mamy do nich, okazujemy poprzez odpowiednie ich traktowanie. Nie antropomorfizujemy zwierząt, nie idealizujemy osób, które są nam bliższe. Staramy się być obiektywni, jeżeli chodzi o to, kim kto jest, ale przede wszystkim widzieć w każdej żywej istocie ukrytą wewnątrz jaźń, która jest na swojej drodze do samorealizacji. Możemy też zrozumieć, jak duży wpływ na to, jakie okrywy ktoś akurat otrzymał w danym życiu, mają pragnienia. Ktoś może pragnąć doświadczać czegoś bardzo intensywnie, a ciało, które posiada człowiek, może mu ograniczać możliwość doświadczania tego. Ktoś może mieć pragnienia, które wykraczają poza możliwość w ogóle funkcjonowania ciała człowieka. Wtedy dla niego bardziej być może korzystne byłoby posiadanie ciała, które jest w stanie te pragnienia zadowolić. Oczywiście pragnienie nie jest jedynym wyznacznikiem tego, co czeka nas w przyszłości i musimy też pamiętać o tym, że istnieje karma.
Na temat karmy zrobimy osobną serię podcastów, ale w tym momencie ważne jest tylko to, żeby pamiętać, że nie tylko pragnienie powoduje to, że otrzymujemy określony typ ciała, ale to, w jaki sposób wykorzystujemy ciało, kiedy mamy ciało człowieka, powoduje to, jakie skutki w przyszłości będą nas ograniczać albo uwznioślać. Te nasze działania powodują też to, co zdarzy się w przyszłości. Pragnienia nie są jedynym czynnikiem, który wpływa na to, jak będziemy ograniczeni naszym ciałem jako jaźń. Na tym trzecim poziomie świadomości wiemy, że wszyscy są jaźniami, tak jak my. Gdy zaczynamy działać zgodnie z tą wiedzą i rozumieć tą sytuację coraz bardziej, wchodzimy na kolejny poziom świadomości, takiego rozumienia i wstępnego doświadczania natury duchowej jaźni. Ale o tym powiemy może już następnym razem. Trisamadas, Tadek Hoppe, Twoja świadomość życia. Dziś porozmawiajmy o świadomości. Poziomy świadomości, część druga.